Mówiliśmy, proszę Państwa, już na temat wskaźników, że wskaźniki pokazują tylko to, co pokazują wskaźniki, a nie to, co się dzieje w rzeczywistości, że mylne jest łączenie wskaźników gospodarczych z takim czymś, co nazywa się ogólnie dobrobytem, dobrobytem w kraju. Między innymi jeden z takich wskaźników używanych przez ekonomistów jest eksport. Jeżeli kraj więcej eksportuje, no to uważane jest, że to jest lepszy, gospodarka kraju w lepszym stanie. Otóż proszę sobie wyobrazić, że podzielimy Polskę na dwie albo na cztery części. O, w ten sposób na krzyż. Polska północna, wschodnia, zachodnia i południowa. Powstaną cztery odrębne państwa. Proszę Państwa, każde z tych państw będzie miało eksport trzy razy większy niż ma cała Polska. Czy to oznacza, że te państwa są w lepszym stanie gospodarczym niż, niż przedtem cała Polska? No oczywiście nie, a w dodatku jeżeli na przykład, na przykład wprowadzi jakieś granice celne, no to nastąpi znaczące pogorszenie się sytuacji gospodarczej. Otóż wskaźnik eksportu nie ma nic wspólnego z dobrem gospodarczym danego państwa. Co więcej, jeżeli my eksportujemy towary, no powiedzmy, że z Polski eksportujemy wszystko. Będziemy siedzieli na gołych podłogach, wszystko, łóżka, krzesła, wszystko wyeksportujemy za granicę. To co, w Polsce się polepszy? No nie. Będziemy musieli sobie to wszystko z powrotem kupić, prawda? Otóż, otóż, proszę Państwa, na dalszą metę eksportujemy tylko po to, żeby importować. No po co eksportujemy węgiel? No przecież nie po to, żeby się pozbyć z kraju węgla, tylko po to, żeby mieć pieniądze na <coughs> kupno czegoś. Także celem prawdziwym jest, już mówiłem zresztą, jest import, a nie eksport. I na dalszą metę eksport musi się równać importowi. Importowi z dwoma wyjątkami, jeżeli uda nam się pieniądze pożyczyć albo dostać skądś, to wtedy możemy więcej zaeksportować i zaimportować niż importujemy. I co jest szokujące, ludzie, którzy z jednej strony domagają się ochrony polskiego przemysłu, z drugiej strony chcą brać pożyczki po to, żeby móc kupić coś z zagranicy, prawda? Dzięki czemu polski przemysł no, tego nie produkuje, nie sprzeda. To jest szokujące, jak ludzie zupełnie nie umieją myśleć gospodarczo. No ale powtarzam, w normalnej gospodarce nie musieliby umieć myśleć, bo w normalnej gospodarce rząd się nie wtrąca do gospodarki, więc może nie umieć myśleć, nie umieć myśleć, niech rząd się zajmie tam wojskiem, policją, a od gospodarki niech się odczepi, bo to, co robią państwowi urzędnicy i politycy, to jest jeden wielki skandal i o tym jeszcze będę nieraz mówił.